To właśnie cenne, nie? Bo to teraz wiesz, jak ja zakładam, że oczywiście analiza analizą, no to jest pewna teza, później się okazuje, że ten long tail rotuje szybciej, no z różnych względów, których nie, nie, może nie założyłem na początku tej ekspozycji właśnie cross-borderowej, no i trzeba to skutecznie zarządzić, nie? No bo wiadomo, estymacja, analizy, jasne, że tak, no ale później wchodzimy już w całą aktywność, całą komunikację, nie tylko na marketplace, ale w ogóle. No i może się okazać, że te tezy produktowe nie tylko się sprawdziły, nie?
To jest inny, to jest inny kraj, nie? Inna kultura, nie wiem, inny, inny przykład. Yy, może bez nie wiem, bo wiem, inny przykład. Yy, Włochy, tak? Mamy produkt, yy, który świetnie sprzedaje się w Polsce, dajmy na to w szklanych butelkach. Niech będzie z branży takie właśnie suplementy. No i idziemy z tym do Włoch, yy, chcemy do Włosi kupują chętnie takie produkty, więc spoko, nie? Ale i mamy pewien firmę wycenione, ale okazuje się, że sposób pakowania, który był w Polsce, we Włoszech to się tłucze. <laughs> No bo nie wiem, jest wożone, jest ciężkie, wozi to Bartolini na przykład. Yy, no i są Włochy, nie? Tam też na reklamację od kuriera też się trochę czeka.